Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was pyszne danie i tym daniem będzie fasolka z koperkiem, z przyprawami i będzie to jakby alternatywa do bobu. Lato ma bób, zima ma fasolę. Naprawdę ta fasolka będzie super. Oczywiście tą fasolę trzeba na noc namoczyć, później ją ugotować godzinkę, aż będzie taka miękka, lekko al dente można powiedzieć, nie za miękko. To będzie pyszny snack i Wam powiem, że długo nie poleży. Zdrowe warzywo, ma dużo błonnika, dużo witamin, dużo, dużo minerałów i ja nie mogę powiedzieć, czy to mi lepiej smakuje, czy to, ponieważ opcje obie są super. Robię z trzystu gram i sześćset gram takiej fasoli tutaj kosztuje około pięć euro, a więc opłaca się na pewno, bo jak ona napęcznieje, to jej będzie dużo, dużo więcej. Będzie cięższa, będzie z wodą, będzie gotowana również. Ja taką fasolkę kupuję nieraz na takim tutaj jarmarku. Taki mały pojemnik fasolki sto gram kosztuje już około dwa i pół do trzech euro. I ja często robię tak, otworzę już paczkę fasoli, to robię wtedy zupę fasolową, a jak zostanie, właśnie robię taki snack. Teraz przejdę, pokażę Wam, jak ja robię to pyszne danie. Zapraszam. Teraz proszę zobaczyć. Mam tutaj fasolę. Potrzebuję trzysta gram tej fasoli. I ja teraz tą fasolę zaleję zimną wodą albo ciepłą można zalać do pełna. I ona postoi przez noc i mi napęcznieje. Przez to będzie miękka bardziej i szybciej się ugotuje. I to teraz sobie przez noc czeka. Postało przez całą noc. Jest troszeczkę jeszcze wody i ja teraz zlewam, płuczę i wrzucam tutaj tą namoczoną fasolkę. Mam litr wody, zalewam. Nastawiam na około czterdzieści pięć minut. Wejdę wtedy, zobaczę, czy już jest miękka, bo ona nie może być rozgotowana, musi być w sam raz, można powiedzieć. I po czterdziestu pięciu minutach dołożę z łyżeczkę soli i zobaczę, możliwe, że jeszcze z dziesięć piętnaście minut i już będzie gotowa do przyprawiania. Czas mija czterdzieści pięć minut i daję łyżeczkę soli na początek. Jeszcze jest taka al dente, ale musi być w środku czy miękka, a więc nastawiam jeszcze na piętnaście minut. Ugotowane. Zalewam zimną wodą i odcedzam.
Teraz możemy sobie troszeczkę posolić, popieprzyć, popaprykować, dodać koperku, z łyżkę oliwy i już są gotowe. Dajemy dwie łyżki koperku, papryki słodkiej z pół łyżeczki. Możemy również troszeczkę popieprzyć i jeszcze posolić. I to wszystko mieszamy. Mm, jak ładnie pachnie. I teraz dodajemy do tego z łyżkę oliwy. Gotowe. Proszę zobaczyć, super opcja do bobu. Podajemy w misce na stół, do tego małe miseczki. Mmm, pyszne. Pokażę Wam, że jest ugotowana. W środku miękka. Również tak samo możemy zrobić w ten sposób bób. I danie już jest gotowe.